Odczuwasz ból pleców, bioder lub kolan przy siadaniu lub wstawaniu z krzesła? Mam dla Ciebie pięć konkretów z filmu, w którym omawiam ten temat. jeden. W internecie znajdziesz masę skomplikowanych i dziwnych ćwiczeń. Prawda jest jednak taka, że zdecydowana większość nie potrzebuje takiej egzotyki. dwa. Jeśli naprawdę masz problem ze wstawaniem lub siadaniem na krzesło, znacznie lepiej sprawdzą się regresje, czyli prostsze wersje przysiadu. trzy. Mamy kilka sposobów na uproszczenie przysiadu. Są to między innymi zmniejszenie zakresu ruchu, ominięcie problematycznego obszaru lub zmniejszenie sił, czyli odciążenie. cztery. Ćwiczenia, które proponuję w takim przypadku, to przysiad w odciążeniu, przysiad przy drzwiach oraz hip hinge, czy inaczej skłon z prostymi plecami. pięć. Każde z tych ćwiczeń polecam wykonywać w dwóch, trzech seriach po pięć powtórzeń i z biegiem nabierania wprawy zwiększać ilość powtórzeń do dwudziestu. Pełną wersję tego oraz innych filmów znajdziesz na kanale Fizjoterapia Adam Ostrowski. Kliknij któryś z tych przycisków i do zobaczenia.